Siema wszystkim, ja nazywam się Antolek i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Będzie to odcinek odnośnie Waszej ulubionej marki streetwearowej, czyli marce Supreme. Tak, właśnie o Supreme. Dużo dostałem od Was ostatnio pytań, szczególnie w ostatnim momencie, po moim tak zwanym sukcesie, ponieważ udało mi się coś wydropić, ale o tym za chwilę. Więc dostawałem dużo pytań odnośnie tego, jak kupować na Supreme, jak ja kupuję na Supreme, jak mogę zwiększyć swoje szanse na dropach Supreme, dropiąc manualnie, czyli właśnie bez użycia żadnego bota i tak dalej, bo jak wiemy, dobre boty są mega, mega drogie. Natomiast właśnie dostawałem dużo pytań, jak kupować na Supreme, jak zwiększyć też troszkę te szanse na takie bardziej limitowane rzeczy. Poprę to z takim pewnym dowodem, ponieważ ostatnio, dokładnie jak w tym momencie jak nagrywam, 2 dni temu, miały premierę Dunki SB Low w kolaboracji z Supremem, dokładnie takie. I właśnie udało mi się je trafić. Udało mi się też trafić jeden, uważam, z najbardziej takich uniwersalnych kolorystyk, ponieważ była biało-czarną, były też inne, dokładnie takie. No więc właśnie poprę to tym dowodem i skoro mi się udało na takiej premierze, która na bardzo hype'owej premierze swoją drogą, bo właśnie osiągają bardzo, bardzo <laughs> wysokie ceny obecnie. Natomiast właśnie poprzez to, że mi się udało przy takiej premierze, to myślę, że dla Was wydropienie Bogo, czy właśnie jakiegoś Tisa Personal, który gdzieś tam wyjdzie, to już będzie błahostka. Więc na wstępie proszę Was jeszcze o zostawienie łapki w górę pod tym materiałem, subskrypcji, jeśli tego nie robicie i zapraszam do oglądania. Dobra, więc zacznijmy sobie może odpowiedzi na pytanie, gdzie możemy kupić te rzeczy z Suprema. Więc wchodzimy sobie na stronę Supreme New York, wpisujemy i to jest pierwszy link. Tutaj są wiadomo jakieś newsy i tak dalej, ale nas to interesuje, bo my chcemy dropić, chcemy kupować. I wchodzimy w shop, view all i tutaj mamy wszystkie itemy, które są dostępne po prostu do kupienia. Teraz aktualnie już jest dawno po dropie, więc zostały jakieś takie średnie rzeczy, natomiast tu mamy jakieś kategorie i tak dalej. No i proces zakupu tutaj przebiega normalnie tak w każdym sklepie. Dodajemy do koszyka, checkout, no i tutaj wpisujemy nasze dane karty. A teraz Wam pokażę, oczywiście ręcznie wpisujemy, bo ten. I teraz Wam za chwilę pokażę Wam, jak robić to dużo szybciej niż właśnie wpisywanie tych danych i tak dalej. Jeszcze Wam wcześniej pokażę, skąd możemy wiedzieć, jakie są rzeczy na dropie. Kilka dni wcześniej, przed dropem, jest taka zakładka, to jest Supreme Drop List, tak jak normalnie drop list, tylko Supreme Drop List. I po wejściu na nią mamy tutaj właśnie dostępne, jak tutaj pokazałem Wam, weekend, tygodnie, w jakich są właśnie dropy. I tutaj załóżmy ostatni i my widzimy, jakie rzeczy były na tym dropie. I to się pojawia właśnie dużo wcześniej przed dropem, znaczy dużo wcześniej, około tydzień. I następnie około 2 dni przed dropem, dzień przed dropem pokazane są ceny, w jakie będą retailowały te przedmioty po prostu. No i tu mamy różne kolorystyki pokazane tych rzeczy i tak dalej, mniej więcej retail. Ok. I tak, teraz Wam pokażę, jak zrobić po prostu szybciej zakup. Wchodzimy tutaj, najlepiej w ogóle zrobić to na Google Chromie, ponieważ nie wiem, czy inne przeglądarki mają wbudowane właśnie to autouzupełnienie. Wiem, że Google Chrome na pewno ma i ja z niego po prostu korzystam. Wchodzimy sobie w ustawienia.
I tu mamy takie trzy zakładki w autouzupełnianiu. Mamy formę płatności i adres. Wchodzimy w formę płatności. Tutaj dodajemy kartę, którą chcemy właśnie zapłacić na tym dropie. No to załóżmy, ja wpiszę sobie jakieś randomowe rzeczy, imię, nazwisko, to tam nieważne. Ok. I dodajemy tą naszą kartę, mamy ją już dodaną. Następnie przechodzimy sobie do adresów. Dajemy również dodaj, kraj, region, dobra, niech będzie jakieś Demokratyczna Republika Konga. Nazwa, to tam nieważne, organizacja też nie musicie wpisywać. Ulica, no to właśnie wiadomo, wasz adres, tak dalej, numer telefonu. Zapisz. Ok, więc adres mamy uzupełniony i formę płatności mamy uzupełnioną. I teraz załóżmy jest drop, tylko to ja ci to wywalę z tego koszyka, żeby gdzieś tu nie wadziło. Albo możemy na podstawie tego. Bierzemy do koszyka jakiś przedmiot, dajemy checkout i tutaj mamy to. I patrzcie, klikamy tylko, dzięki temu, że daliśmy domyślny, ciach, numer karty, bang, bang. I tylko zostaje napisać CVV, tylko chyba, że tam wpisaliśmy i process payment. Naprawdę jest to banalnie proste i dzięki temu autouzupełnianiu jesteśmy w stanie po prostu dużo szybciej kupić. Teraz wiadomo, nie uzupełniłem wszystkich danych, więc ich nie ma. Natomiast po uzupełnieniu wszystkich klikamy tylko tutaj, cyk, mamy adres, wszystko jest wypełnione tutaj, tak samo z kartą, bang i wszystko jest uzupełnione, dajemy process payment, zaznaczamy tutaj, dajemy process payment i to już. Więc to trwa na dobrą sprawę kilka sekund, więc tak naprawdę autouzupełnianie mega dużo daje i ja z niego korzystam. Właśnie jak była premiera ostatnio tych dunków tutaj, tych, proszę, z Supreme kolaboracji, to udało mi się je kupić właśnie w tej czarnej kolorystyce, wydaje mi się, że najlepszej, takiej najbardziej w ogóle uniwersalnej i tak dalej, więc udało mi się je kupić, żeby nie być gołosłownym, to Wam pokażę gdzieś tutaj, czekajcie, tutaj mamy, to jest potwierdzenie. No i generalnie jak kupicie i dacie tam process payment, to się pokaże Wam, jeśli Wam się udało oczywiście, to Wam pokaże się takie okienko, że thank you, tu macie numer zamówienia i cały taki jakby paragon, tu macie dowód, że udało Wam się kupić. I teraz co dalej? Na maila, bo też Wam przygotowałem, na maila też dostajecie wiadomość, że online shop order i tutaj macie po prostu informację, że udało Wam się kupić, że płatność przeszła i tak dalej. I to ja zwykle tak miałem, coś kupowałem, że dostawałem tego maila i po kilku dniach otrzymywałem kolejnego maila, że moja przesyłka została wysłana. Więc jakby dostaniecie takie dwa maile, jeden od razu po dropie jak kupicie, a drugi dostaniecie właśnie jak paczka zostanie wysłana, czyli no zwykle po kilku dniach. No. I paczka z Suprema idzie tak około tygodnia, właśnie myślałem, że to idzie dłużej, bo to idzie właśnie z Nowego Jorku, natomiast właśnie idzie to około tygodnia, mi zawsze przychodziły nawet dużo szybciej niż tydzień, w ogóle też miałem jakoś farta do tych zamówień. No, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o dropy. No, to jest taki najszybszy sposób, tak jak mówię, no, jest dużo bardzo botów na Suprema, ale to też mega zależy ich działanie, nawet mogą być najdroższe boty, ale to dużo też zależy od serwerów danego dnia, bo często są przeciążenia na stronie i tak dalej, więc jakby tutaj na manualu też jest to do zrobienia, tak jak właśnie Wam pokazałem, że udało mi się kupić te dunki, a nie ukrywam, że był mega duży hype na nie, więc naprawdę, że mi się udało manual dropnąć te dunki, to myślę, że żaden problem, żeby czemu miałoby się Wam nie udać dropnąć jakiegoś bogo, co nie? Tym bardziej znacie ten sposób. Po prostu klikacie, naprawdę klikujecie i całość trwa dosłownie kilka sekund. Jeszcze fajnym usprawnieniem tego jakby zakupu wcześniejszego jest sobie przygotowanie linka, bo czasami też sklep jest zamknięty przed dropem i możecie zrobić tak, załóżmy macie tutaj tak, nie, to akurat to jest inne porównanie. Wchodzicie sobie, załóżmy t-shirts, shorts i tu macie już bezpośredni link. Jak wiecie, że na przykład chcecie kupić, akurat tu mamy shorty, jak chcecie kupić jakieś spodnie, to tu macie od razu link po wejściu w kategorię i jesteście w stanie sobie skopiować ten link, all shorts. Następnie przechodzicie, załóżmy jest drop, klikacie szybko, bang, już jesteście w tej kategorii i nie tracicie czasu na klikanie kategorii tutaj, szukanie ich i tak dalej. Więc jest to też mega, mega ułatwienie. No, więc tak to właśnie wygląda w sprawie dropów. Myślę, że tutaj już nie będą wam obce wszystkie tajniki dropów właśnie tego Suprema. Jeśli w ogóle macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych dropów, śmiało umieszczajcie w komentarzu. Nie no, siema. Dogrywam się następnego dnia, bo zapomniałem wam o czymś powiedzieć. Otóż na dropie Supreme często jak właśnie jest jakiś drop, to te hype'owe itemy najczęściej są sold out po kilku sekundach, nawet wchodzicie w nie i już są sold out. I teraz złota rada, czyli czekacie, czekacie i próbujecie dodać je do koszyka cały czas, bo one często wskakują do tego koszyka, w sensie są restoki po prostu rozmiarów i tak dalej, więc załóżmy dodać do koszyka to jakiś item, powiedzmy z restoku, ja tak miałem, powiem na moim przykładzie. Były sold out te dunki, no nie? I nagle skoczył jakiś rozmiar i ja go dodałem szybko do koszyka i w koszyku pisało mi na czerwono, że już jest sold out, że nie jestem w stanie go kupić. Ale mając to w koszyku, cały czas klikałem process payment, w sensie, żeby przeszło, żeby wejść do checkoutu. I wiadomo, nie wchodziło, nie wchodziło, ale jak tak klikałem cały czas, to w pewnym czasie weszło do tego checkoutu, byłem w checkoucie i byłem w stanie kupić. I tutaj jeszcze jest super też taka w sumie poparte na faktach sprawa, ponieważ drop Supreme się odbył o 12 godzinie, a ja na zamówienie mam o 12:18, że kupiłem ten przedmiot, więc naprawdę tu jest też, to jest świetny w ogóle dowód na to, że właśnie warto te 40 minut, 30 minut po tym dropie, mimo że jest sold out, to jeszcze próbować klikać, bo często skakują, tak mówię, te rozmiary i jeszcze jesteście w stanie właśnie coś kupić. A teraz druga sprawa. Jeśli chcecie zaoszczędzić na przewalutowaniu, to tutaj zachęcam Was do karty Curve, na której macie dodatkowe 5 funtów za free, na co tam chcecie możecie wydać, ale tutaj najważniejszy argument, dlaczego powinniście mieć tą kartę. Otóż na przykładzie dunków, też Wam dam screena. Ludzie płacili, w sensie pobierało im kwotę z konta na przewalutowanie dunków z dolarów, płacili za dunki 617 zł. Czyli gdybyście kupowali bez Curve, zapłaciliście 617 zł. Natomiast ja, używając karty Curve, czyli tej karty do przewalutowania, zapłaciłem 582 zł, czyli 35 zł w kieszeni. No i teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, czy chcecie mieć dodatkowe 5 funtów na co tam chcecie, plus oszczędzać takie pieniądze, znaczy takie pieniądze, no 35 zł zaoszczędzone na transakcji jednej transakcji, to uważam, że to jest fajna sprawa. No a jeśli chcecie przepłacać, no to spoko, no trudno, no to już wasz wybór. A chętnie ich po prostu odzywałem się do mnie na Instagramie, tutaj Antek Bogdan. Więc to było na tyle w tym odcinku, dosyć krótkim, ale bardzo treściwym, bo myślę, że odpowiedziałem na wasze wszystkie pytania odnośnie właśnie gdzie dropić tego Suprema I jak powiedzmy zwiększyć te szanse, znaczy nie, żadnym ten, jak po prostu zwiększyć te szanse na dropach, żeby robić to dużo szybciej, manualnie. Tak jak mówię, jest to do zrobienia, kupowanie BOGO i innych butów i tak dalej, limitowanych na manualu, czego to wam pokazałem jako właśnie dowód, że mi się udało. Tak jak mówię, ja dropiłem manualem te buty, te przykładowo danki, więc jest to tak bardziej do zrobienia. Jeśli dotrwaliście tego momentu, możecie napisać w komentarzu Supreme, a ja przypnę wam serduszko. Możemy się tak umówić. W ogóle w chwili nagrywania tego odcinku wbiliśmy już 1000 subów, więc bardzo Wam z tego miejsca dziękuję. Na pewno w niedalekiej przyszłości pojawi się jakiś konkurs z tej okazji, więc obserwujcie, bo informacje będą tutaj na moim Instagramie. No i co? Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejne odcinki, to też śmiało uzupełniajcie. Siema!